W tym filmie pokażę wam, jak wgrać modyfikacje na mapy i samochody oraz wtyczki do waszego serwera BeamMP. Niedawno pokazałem wam, jak stworzyć własny serwer do BeamMP, więc jak zrobiliście wszystko tak, jak wam mówiłem w ostatnim filmie, to powinniście mieć folder o nazwie BeamMP Server z kilkoma plikami w środku. Teraz, żeby dodać modyfikacje, ściągacie te, które chcecie mieć. Jak ściągniecie plik, to go wycinacie, wchodzicie do folderu BeamMP Server, wchodzicie w Resources i Client i tutaj wklejacie ten plik. Teraz jak uruchomię serwer, to się pokaże, że jedna modyfikacja jest włączona i wszystko jest dobrze. Teraz wchodzicie na ulubione, dodajecie własny serwer. Tutaj wpisujecie jakąś nazwę, ja wpiszę serwer Natka. Jeżeli macie odpalony serwer na tym samym komputerze, na którym gracie, to wpisujecie localhost w jednym. Jeżeli ktoś inny z wami gra, to on wpisuje inny adres, o tym mówiłem w tamtym filmie. Teraz klikacie na zapisz i tutaj jest ten serwer. Klikamy na connect, żeby się połączyć. Wykryto modyfikację, pobierz i dołącz, tak. Teraz mogę kliknąć escape, pojazdy i tutaj będzie ta ciężarówka. I mogę nią jeździć i wszystko działa dobrze. A jeżeli chcę zmienić mapę, to wychodzę z serwera, wpisuję exit w serwerze, aby go wyłączyć. Ściągacie jakąś mapę ze strony BeamNG, tutaj. Wycinacie plik, który ściągnęliście. To okienko można zamknąć. Wchodzicie w Resources, Client i tutaj wklejacie tą mapę. Teraz do niej wchodzicie, klikacie Levels i zapamiętujecie, co tutaj piszę. U mnie pisze Racetrack w jednym, wszystko z małych liter. Teraz się cofam do folderu BeamMP Server, wchodzę w server config.toml, można użyć notatnika. Teraz tutaj pod map usuwacie tą część i wpisujecie racetrack albo cokolwiek innego tam pisało u was. Klikacie plik i zapisz, z tego możecie wyjść. Teraz możecie włączyć serwer. Piszę włączone dwie modyfikacje. Teraz możecie znowu dołączyć wasz serwer, connect, pobierz i dołącz. Po chwili mapa się włączyła. Mogę postawić ciężarówkę, którą zainstalowałem wcześniej i zjechać na tej mapie. I wszystko dobrze działa. Teraz, jeżeli chcecie wgrać wtyczki do serwera, znajdziecie je, jak wpiszecie BeamMP Plugins. Klikniecie na pierwszy link, to tutaj macie różne wtyczki. Jest na przykład Cobalt Essentials. To klikam na link do pobrania, klikam na Releases, ściągam górny plik. Teraz do niego wchodzę, wchodzę w Resources, Server i kopiuję Cobalt Essentials. Tak? Teraz wchodzę w Resources, Server i wklejam tu folder Cobalt Essentials. Więcej informacji, jak używać daną wtyczkę, znajdziecie na tej stronie. Trzeba też pamiętać, aby wyłączyć serwer i włączyć go jeszcze raz. Tutaj się włączyła wtyczka Cobalt. Teraz możecie znowu dołączyć wasz serwer i ponieważ ściągnąłem wtyczkę Cobalt, to nie mam uprawnień, żeby postawić samochodu, ale tego już nie pokażę, jak naprawić w tym filmie, ponieważ wszystko stoi na stronie wtyczki. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie na film, który wam się teraz pokazuje na ekranie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!